Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a jestem Donia i dziś zapraszam Was na kolejny filmik, w którym numer 1 wybieram się na spotkanie z przyjaciółkami na pizzę. Dawno się nie widziałyśmy i tak jak widzicie, jestem już pomalowana, gotowa, bo za chwilę wychodzę i zachodzi pięknie słoneczko, dlatego też stwierdziłam, że nagram dla Was tutaj początek. Oraz z unboxingu jednej paczki, którą dostałam. Jest to prezent na moje 18 urodziny od Wicki, która przyszła na skrytkę pocztową do moich rodziców. I słuchajcie, jej wnętrze jest jakby, no wow, no wow, jestem w szoku i nie mam pojęcia, jak ja mam za to dziękować. A więc jeżeli chcecie zobaczyć tą paczkę i spędzić troszeczkę czasu ze mną, to zapraszam do oglądania. Stwierdziłam, że otworzymy sobie tą paczuszkę tutaj od razu na wstępie, bo no później już nie będę miała czasu nagrywać dla Was. A więc w zasadzie to dostałam dwie paczuszki, jedna mniejsza, druga większa i pokażę Wam oczywiście obydwie. Mamy, w pierwszej była kartka, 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 kartka. Jak widzicie, coś wypada z niej, bo to było konfetti. I ona jest, poczekajcie, zrobię, o, taka piękna. I ona jest od Pauliny i Dawida z dziećmi. A więc tak, jest pełno takich gwiazdeczek, takie konfetti, wiecie, mega śliczne. Dostałam również kolczyki, takie, 3 pary i ja uwielbiam, uwielbiam. No i niestety już rozszarpałam to opakowanie, ale taki puder, on jest do mycia twarzy, a więc mega dziękuję, bardzo jest mi miło, nie spodziewałam się i nie trzeba było. Jestem po prostu bardzo wdzięczna. A teraz mamy tutaj drugą paczuszkę, która też widzicie jest już otwarta, dlatego że my się z mamą nie spodziewaliśmy, że to jest w ogóle do mnie, dlatego no, jak widzicie nawet, bo jest początek lutego, tak? Jak ja to nagrywam, no to z takim opóźnieniem paczki niestety przychodzą nieraz. I słuchajcie, tutaj to jest dopiero jazda, co tutaj jest? Tutaj jest wszystko. Zacznijmy sobie od pięknej kartki. Od pięknej kartki, bo jest taka. No jest cudowna, super w moim stylu i ta paczuszka jest od pani Kingi. Tak, od pani Kingi. A więc dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. I zaczynamy sobie od takiej potężnej kosmetyczki z, tutaj jest Notino. I słuchajcie, ona ma w sobie Tak, dobrze widzicie. Tutaj mamy taką piękną, błyszczącą gumeczkę do włosów. Jest przecudowna. Następnie mamy, słuchajcie, uwaga, to są lakiery. To są wszystko lakiery i dwie oliwki. A więc jakby, no, od razu widać, że ktoś mnie zna. Słuchajcie, to jest chyba, tak mi się wydaje, że normalnie cała kolekcja zimowa tych lakierów, które wyszły, jest ich 5. I no wow, wow. I mamy dwie oliwki. W jednej coś pływa, słuchajcie, ja takiej jeszcze nie widziałam. A druga jest taka różowa. I on o zapachu truskawkowym. O mój Boże, mega świetnie. Słuchajcie, dopiero co myłam włosy i one są jeszcze tutaj mokre, dlatego one się nie układają zupełnie. No i co mamy? Zrzuciłam moją fiolkę. Anyway, co mamy dalej? Mamy taki długopisik. Piękny. Od razu widać dla kogo. No. Później mamy błyszczyk z Bourjois, taki. I on ma taki fajny aplikator, zaraz Wam pokażę. Taki, w takim śmiesznym pędzelku jakby. I już go miałam na sobie i jest śliczny, jest śliczny. Następnie mamy, słuchajcie, rozświetlacz, który też jest śliczny. Jego glow jest po prostu potężny. Zaraz Wam zesłoczuję. Poczekajcie, to tak wygląda. Różowy, brązowy i ten. Weźmiemy sobie wszystkie. Tak wygląda. A jak na rękę go rozsmaruję, to wygląda... Poczekajcie. <laughs> Poczekajcie. Nie wiem, czy wy... Okej, czy odwrócę tak ręką. Tutaj jest. Tutaj jest i tak się błyszczy. W słoneczku też się na pewno będzie błyszczał pięknie. Jest bardzo ładny. I mamy całą paletkę. Całą paletkę. I słuchajcie, ja ją oczywiście już też otworzyłam, bo ja taka jestem. Ale ona ma takie brokaty śliczne, że to się w głowie nie mieści. Ale teraz mi się zakleiła, więc muszę ją odkleić. Takie ma śliczne brokaty. Słuchajcie, no popatrzcie na to. Czy wy widzicie to? Czy wy to widzicie? To jest niesamowite. Po prostu te brokaty, no aż się chce ich już użyć. Jeden Wam zesłoczowałam tutaj i jest o tutaj. No jest prześliczny, słuchajcie. Jest cudowny, nie mogę się doczekać, aż już ich użyję i po prostu mega fajnie. I następnie mamy cały zestaw z Bath and Body Works. Słuchajcie, bo mamy, tak, mamy jakiś, to jest spray do rąk, coś, ale o Boże, wiecie co? Użyję go, bo go nie używałam.
Aha, on jest taki, wiecie, on odkaża, nie? Bo czuć i bardzo ładnie pachnie, bardzo ładna w ogóle zapach, bo wszystko jest w tym samym zapachu, z jednej jakby kolekcji. Tutaj mamy kremowy żel pod prysznic, taki śliczny, słuchajcie, no mega ładne. Następnie mamy mgiełkę zapachową do ciała, też z tej serii i ona tak pachnie, słuchajcie, ona tak ślicznie pachnie. No jest cudowna, jest tak ładnie, o mój Boże. A następnie mamy masło do ciała, takie, proszę bardzo. Też piękne, też piękne. Wszystkie opakowania są cudowne. I słuchajcie, to jest cała paczka. Cała paczka plus liścik. I słuchajcie, no ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku, jestem strasznie wdzięczna. Bardzo serdecznie dziękuję. Nie spodziewałam się i no jakby wow. Jestem bardzo zaskoczona. Strasznie się cieszę. Prezent oczywiście, że trafiony. Tak samo jak i ten poprzedni. Jest mi niezmiernie miło. Jeszcze całość była opakowana tak ślicznie. W taki, słuchajcie, przepiękny kartonik z takim wypełnieniem. No jestem zakochana. Jestem zakochana. Strasznie dziękuję. I co, moi drodzy, lecimy dalej. Zapraszam Was do oglądania, dlatego że ja już muszę lecieć w zasadzie, żeby się nie spóźnić na spotkanie. A więc tak. Stwierdziłam jeszcze, że pokażę Wam ten błyszczyk, bo on jest warty uwagi. On jest taki. Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich. Słuchajcie, jest drugi dzień. Wczoraj na spotkaniu dla Was nie nagrywałam, ale bo ja zapomniałam o tym po prostu, tak? Jakby dużo jest takich rzeczy, że ja zapominam, no i to było i Wy też byliście jedną z tych rzeczy, zapomniałam nagrywać. Ale moi drodzy, jadę aktualnie z taką osobniczką dorosłą, ona będzie załatwiać za mnie sprawy,
Nie będę za ciebie spraw załatwiać.
dlatego że ja mam lęk społeczny i ja się boję ludzi.
Wymyśliłaś sobie to, bo po prostu chyba
I chodzi o to, że idę robić sobie zdjęcie do dowodów. Co do dowodów?
do dowodów.
<laughs> Do dowodu.
I złożyć wniosek o wydanie dowodu jeszcze pojedziesz.
I dokładnie tak mama zrobi.
<laughs> Mama.
Dlatego wyglądam tak. Pofatygowałam się nawet o kreski, bo i tak będę wyglądać jak debil z uchem odkrytym, z dwoma uszami odkrytymi, więc już się pofatygowałam i zrobiłam sobie pełniejszy makijaż. A więc jeżeli nie będzie mi się podobało, no to się popłaczę wtedy, bo...
A musisz wiedzieć, że pan ci zrobi ze 4 z 5 zdjęć i każe sobie wybrać.
I już, i koniec. Co?
I każe sobie wybrać.
A wiecie co jeszcze moja mama, ja się tak maluję w tej łazience i mówię, a jak mi lepiej jest, jak to mam odkryte ucho, czy to nie? I tak dalej. A moja mama mówi do mnie, a wiesz, że to zdjęcie będą widzieli twój mąż i twoje dzieci?
<laughs> Tak wyszło.
O, dzięki mamo, już teraz się nie stresuję, że wyjdę źle.
Proszę. A co masz się stresować? Chciałabyś.
Chciałabyś.
Skończyliśmy, wychodzimy. Chciałam wam pokazać nasz kościół farby.
Essa. No tutaj mam kolczyk, tutaj mam kolczyk, tutaj mam kolczyk, a tutaj nie mam kolczyka.
A tu nie mam.
Cześć moi drodzy, witam Was.
Żałosne.
Jestem jako osoba, która aktualnie montuje dla Was filmik, dlatego że nie dopowiedziałam i nie pożegnałam się z Wami jak zwykle zresztą, a więc zrobimy to teraz. Moi drodzy, chciałabym Wam powiedzieć jeszcze jedną informację dodatkową odnośnie mojego filmu, ponieważ ja Wam wspominałam, że jak dostanę od fotografa zdjęcia i filmy, to może Wam wstawię. I dostałam klipy od fotografa, które jakby sama zmontowałam i filmik wyszedł 32 minuty. Więc stwierdziłam, że nie ma sensu wstawiać tego na YouTube'a, bo nie ma po prostu sensu. To moim zdaniem mija się z celem. Widzieliście już na moim kanale, najprawdopodobniej na kanale moich rodziców też. A więc już sobie to podarujemy. Podarujemy sobie. Mój dowód jest w trakcie realizacji. I tak, zdjęcia nie wyszły takie złe jednak mimo wszystko. I to tyle. A więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania, dlatego że dużo z Was ogląda mnie regularnie, a nie subskrybuje. Moi drodzy, co to ma być? Czy ja mam się denerwować na Was? No nie. Tutaj szybciutko czerwony przycisk, zasubskrybujecie mnie, będziecie mieli z głowy. I tyle. I do następnego. Pa, pa.
I know the reason why we chose to say goodbye, but I can't help my feelings.